Witam wszystkich bardzo serdecznie na seminarium, które odbywa się w ramach obchodów stulecia polskiego filmu. Postanowiliśmy zaprosić przedstawicieli archiwów z różnych krajów o przedstawienie nam pewnych elementów zasobów, które oni posiadają, a które związane są z kulturą polską. Ku naszemu <clears throat> bardzo miłemu zaskoczeniu okazuje się, że listy skierowane w tej sprawie spotkały się w wielu przypadkach z bardzo przychylnym odzewem, stąd obecność naszych zagranicznych gości na tym seminarium, które dzisiaj inaugurujemy. Traktujemy to jako pewien wstęp do bardziej systematycznych spotkań i przeglądów, być może dwustronnych, czasem także wielostronnych z archiwami zagranicznymi. Może to stworzy pole dla jakiejś międzynarodówki archiwów <laughs> europejskich i nie tylko. Chodzi o wymianę pewnych doświadczeń, o nawiązanie codziennych kontaktów i bezpośrednią znajomość. Będziemy tutaj mieli okazję dzisiaj poznać się z bardzo ciekawymi projekcjami. One się także łączą z projekcjami, które są przeznaczone dla publiczności. I tutaj powiem, że jest to jeszcze bardziej ekscytujące doświadczenie, mianowicie po raz pierwszy Filmoteka robi w Bibliotece Narodowej pokaz. Jest to pewien eksperyment, nie robiliśmy wcześniej pokazu, bo korzystaliśmy z kina Iluzjon przy Narbutta. Wyrażam takie oczekiwanie, że pewnie za jakiś rok spróbujemy zrobić następne seminarium, wyciągając wnioski z wszystkich pozytywnych i mniej pozytywnych doświadczeń bieżącego seminarium, bo takie pewnie też się mogą zdarzyć. Także życzę Państwu owocnych obrad.
Zaczynamy coś, o czym jestem przekonany, że będzie wielkim wydarzeniem. I Państwo, przeglądając w tej chwili uważnie nasz program, zauważyli z pewnością, że pojęcie polonika rozszerza się nie tylko na filmy produkcji polskiej, ale na to, co kiedyś w bliższej lub dalszej przeszłości było po prostu śladem, tekstem kultury zawierającym w sobie myślenie europejskie. Mogę w imieniu nawet tych, którzy od bardzo dawna interesują się zagadnieniami poloników w archiwach zagranicznych, powiedzieć, że przegląd, zawartość tego przeglądu jest rewelacyjna i wszyscy czekamy tutaj na pierwsze pokazy.
Bohaterem tego najpierwszego pokazu będzie film, o którym było wiadomo od dłuższego czasu, że istnieje, ale on, jak Państwo zobaczą, jest rzeczywiście ewenementem. Ten film to Das Tagebuch des Dr. Hart, czyli dziennik doktora Harta. Debiutancki film Paula Leniego. Właśnie on otworzy naszą konferencję. I poproszę teraz pana Martina Kerbera, naszego pierwszego speakera tutaj podczas seminarium, żeby był łaskaw zaprezentować ten film. Proszę uprzejmie.
Thank you. So, I have now been introduced to the concept of Polonica, which is exactly what this is about. When you first gave us the idea to tell you what we had on Polonica, I gave you a long list, and you didn't choose anything from that list, but you asked for something else. And I have now understood why. <laughs> This is something for us, I think, to think about for the next couple of days, and it gives me new ideas already. So I'm going to be the first to bring you something to chew on from another archive. However, the films I am about to present tonight, this one and the next one, at the specific request of the Filmoteca, are not necessarily the films I would have liked to bring at all. They are pieces of propaganda, and thus we just jump right into the mess of the common heritage of our last century, which is a very troubled century. I wish I could be the bearer of better news or better films. And I would have proudly told you we preserve an original print about a Jewish charity organization in Warsaw, a film made in the 1930s by Alexander Ford, but I was told you have it, so there's no need to bring it. I would have mentioned our paper holdings on a few early Polish films, a fact that I was surprised to find when you asked me what we have on Polish films. I started looking and I was finding all these things which I didn't have any idea about that we had it in the first place. So you gave me a good reason to look at Polonica in our archive. Thank you.
Thank you very much, Martin Kerber. Proszę Państwa, już za moment pierwsza projekcja naszej konferencji.